Witam serdecznie, moi drodzy, dzisiaj w grze Infinity Nikki, aczkolwiek zacznę od informacji najpierw dla widzów mojego kanału, którzy są na nim ze względu na No Man's Sky. Informacja dla Was jest taka, że tak, wiem, że rzadko są filmy, mogłabym nagrywać bardziej regularnie, natomiast na pewno filmy z No Man's Sky będą się pojawiały na tym kanale. W tym momencie aktualnie nic się nie dzieje, prawdopodobnie niedługo będzie jakiś nowy update i wkrótce pewnie dostaniemy informację, albo chociaż ekspedycja. I wtedy zapraszam Was już teraz na live'a z ekspedycji na pewno. I chciałam jeszcze powiedzieć, że jeśli macie jakieś pomysły, o czym mogłabym zrobić film z No Man's Sky, jeśli macie jakieś pytania co do No Man's Sky, to też dajcie znać w komentarzu pod tym filmem i bardzo chętnie to dla Was zrobię. Dzisiaj Infinity Nikki, ponieważ jest nowy update, co miesiąc jest tutaj nowy update, a tym razem doszła nam nowa mapa cała. Mapa w stylu Linglang, tak się nazywa ten styl w tej grze. Taka właśnie w chińskim stylu, bo to jest update z okazji Nowego Roku chyba w Chinach, więc to jest taki świat inspirowany właśnie Chinami, chińska architektura. Zobaczcie, tu jest mapa otwarta, można na każdy budynek wskoczyć, sobie tutaj wejść, pozbierać walutę, to takie złote pieniążki. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o aspekcie płatnym do tej gry. I jakby nie będę rozstrzygać, czy to jest dobrze, że ktoś płaci za grę, czy źle, że ktoś wydaje pieniądze na grę. Jakby to zostawiam waszej ocenie, każdy może mieć inne zdanie. Ja mogę na razie powiedzieć, jak to wygląda, jeśli chodzi o mnie w Infinity Nikki, ponieważ jestem zauroczona tą grą od jakiegoś roku mniej więcej, bo od roku ta gra istnieje. I no jestem zauroczona, dlatego że jest ona zrobiona przepięknie moim zdaniem. Aż miło jest biegać po tym świecie i patrzeć na widoki, i patrzeć na te postaci, i na tą całą grafikę, która jest naprawdę piękna.
Może kogoś to nie dziwi, ktoś siedzi w temacie gier dłużej i widział podobne gry i miał do czynienia z podobnymi grami. Natomiast dla mnie to jest trochę ewenement. To, jak to jest zrobione, to jak to pięknie wygląda i to sam fakt, że to nie jest tylko gra o ubieraniu postaci, ale jest tu mnóstwo różnych innych dodatkowych rzeczy, które moż-, można robić. Chociażby budowanie domku, chociażby y, granie w jakieś tutaj minigierki, żeby zdobyć walutę premium. Bo można zdobyć tu walutę premium. I właśnie o tym dzisiaj chciałam porozmawiać. Najlepsze stroje, które tutaj są, które wychodzą co miesiąc, się zmieniają praktycznie, bo co miesiąc wychodzi ten nowy update. Te stroje są płatne, ale jak ktoś gra free to play, to play może sobie uzbierać y, odpowiednio wcześniej na taki strój. I teraz Wam pokażę, w tym update'cie są przepiękne stroje. Nie jestem w stanie przybliżyć, więc tutaj tych detali Wam nie pokażę, ale widać je, bo ja też zaznaczę, że nie gram na ultra grafice, ale gram na wysokiej grafice, więc być może jak ktoś ma ultra, to to będzie jeszcze lepiej wyglądało. Tutaj mamy strój Where Wangxian Weaves Life i to jest, yy, no sami widzicie, przepiękne. <laughs> Jest to w stylu takim właśnie yy, chińsko, może japońskim, jakimś tam azjatyckim, tak? Natomiast zobaczcie, jak te detale są wykonane. Jest to strój całkowicie płatny. Wszystkie części, czyli włosy, tutaj te przypięki na głowę, tutaj jest płaszcz osobno, suknia osobno, buty osobno, ten motyl tutaj z tymi szarfami <laughs> też jest osobno. I wszystkie te elementy, żeby je dostać, trzeba je losować. Za możliwość losowania oczywiście należy w tej grze zapłacić, chyba że się uzbiera w trakcie gry odpowiednią ilość waluty, diamencików. Wtedy można sobie y, kupić to jako za darmo. Ja uważam, że czasami jak gra jest piękna, jest dopracowana, jest tak szczegółowo zrobiona, to i pomysłowo również, to też się liczy dla mnie bardzo, to może czasami warto twórcom dać trochę pieniędzy co jakiś czas. Nie wiem, jak wy myślicie, dajcie znać w komentarzach. Zobaczcie, myślę, że to jest gra robiona przez kobiety, dla kobiet zdecydowanie.
I jakby twórcy ewidentnie wiedzą, dokładnie wiedzą, nie wiem, czy robią badania psychologiczne klientów, czy co, ale wiedzą dokładnie, co się nam będzie podobało. Każdy z tych strojów pięciogwiazdkowych z nowego update'a ma jeszcze swoje inne warianty kolorystyczne, właśnie takie. I im więcej chcę mieć tym, tych wariantów kolorystycznych, to tym więcej oczywiście muszę zapłacić. Tutaj jest możliwość jeszcze zmiany stroju, skrócenia sukienki. Yy, można, te stroje można normalnie farbować również bez płacenia, ale jeśli się zapłaci, no to jest więcej opcji farbowania po prostu. I to jest strój pięciogwiazdkowy. Jest jeszcze strój czterogwiazdkowy. Wygląda on tak. Czterogwiazdkowy to taki trochę właśnie tańszy, mniejszy i jak widzicie też mniej szczegółowo wykonany, chociaż on też jest piękny. Znowu nie mogę tu przybliżyć. Pokażę Wam to na przykładzie innego stroju. Też ma, ale ma mniej wariantów kolorystycznych. Jest też drugi jakby baner. Tu jest napisane limited, czyli one mają określony czas, będą dostępne tylko przez miesiąc. Po miesiącu już nie będzie można ich zdobyć. To jest właśnie strój, który ja próbuję, na który ja próbuję uzbierać. Tu wygląda on tak, ponieważ jeszcze nie mam całego stroju i moja postać się może zmienić w takiego jelenia. Jeszcze nie mam całego stroju, więc tu pokazuję, jak wygląda całość, jakie mogą być warianty kolorystyczne do tego stroju. Tutaj jeszcze dodatkowy efekt mamy, więc to wygląda w ten sposób. I tu wygląda strój czterogwiazdkowy, który zaraz też Wam pokażę na przybliżeniu, ponieważ akurat ten strój już zdobyłam. Natomiast właśnie tu jest jeszcze taki baner, stały baner, czyli pięciogwiazdkowe, cztery pięciogwiazdkowe stroje, które są na stałe od samego początku gry do tej pory można je zdobywać. Wracając do tego stroju pięciogwiazdkowego, mam go tutaj. Właściwie niektóre tylko elementy, bo nie wszystkie jeszcze, ale tu mogę przybliżyć i pokazać Wam, jak to jest przepięknie wykonane, jak to jest szczegółowe, jak tu widać same tekstury danego stroju, jakieś wzorki, jakieś naszycia, haftowania, widać też koronki.
Tu na przykład. To jest naprawdę wszystko zrobione top. Makijaż tutaj. Włosy jak wyglądają. No gdzie takie rzeczy w Simsach? Myślę, że jeszcze w Simsach to długo, długo takich rzeczy nie będzie widać. O, tu widać na przykład na tej szarfie niebieskiej e, teksturę koronki. Ten strój, moi drodzy, wygląda tak. Tutaj jest jakby jako kapelusz część, włosy się losuje również, sukienkę się osobno losuje, tutaj naszyjnik się losuje osobno, kolczyki osobno, rękawki też osobno, bransoletki osobno. Trochę tych elementów do wylosowania jest. Zobaczcie, jaki to jest przepiękny, jakie koronki błyszczące. Tutaj mamy różne wzorki, takie detale. No przecież gdzie takie rzeczy w Simsach? Nigdy w życiu. Może wy nie jesteście zaskoczeni, bo graliście już kiedyś w takie gry przebierankowe i widzieliście takie piękne rzeczy, ale ja szczerze mówiąc nie. <laughs> Nie wiedziałam nawet, że tak, taką grę chciałam mieć. <laughs> Nawet nie byłam świadoma, że taka gra mogłaby mi się spodobać albo że takiej gry potrzebowałam wręcz. <laughs> Jaki jest koszt teraz? Najważniejsze. Jaki jest koszt? Tak naprawdę zbiera się takie diamenciki i to się dostaje grając w grę po prostu za różne właśnie aktywności w grze, za granie w minigierki, za znajdowanie skrzynek właśnie z tymi diamentami, za y, zwiedzanie mapy i tak dalej, zarobienie questa głównego, zarobienie innych questów pobocznych. Dostaje się takie diamenciki. sto dwadzieścia diamencików to jest jedno, jeden kryształ, jedno pociągnięcie, wylosowanie jednego przedmiotu. To jedno losowanie plus jakieś tam dodatkowe gadżety do farbowania ubrań. Jedno losowanie kosztuje czterdzieści dziewięć centów, pół dolara. To jest ile? Złoty pięćdziesiąt za jedno losowanie. Można tu od razu akurat kupić trzy losowania. I takie są ceny. Oczywiście te tutaj są jakby najtańsze w tym momencie. Tutaj już mają zniżkę, ale tylko pięćdziesięcioprocentowa zniżka. E, za dziewięćdziesiąt dziewięć, właściwie za sto dolarów można dostać sto, sto losowań, tak jakby.
Nie trzeba nic wydawać, da się w tę grę pograć bez wydawania ani złotówki, ani dolara. I jak najbardziej można w nią grać. Nie namawiam na wydawanie pieniędzy, pamiętajcie o tym. Ale jak e, ktoś ma taką chęć, to też nie potępiam. <laughs> Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, jeśli chodzi o tutaj sklep w Infinity Nikki i piękne stroje premium. Dajcie znać a propos No Man's Sky, czy coś by Was interesowało, dajcie znać, czy mm, interesuje Was również może Infinity Nikki. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!